Tak, to już dzisiaj znowu ja w szalonym parku dinozaurów. No, dzisiaj postaram się do końca złożyć stegozaura, którego już mam, ale no chciałbym mieć jeszcze... A nie! A to jest taki... O kurde, no to tego dinozaura postaram się złożyć dzisiaj do końca. Mhm, no. Kurde. No dobra. No to jak? Nie, dzisiaj tylko z tego, z tego, z tego zaura zrobię. Mhm. No. Ja w tych odcinkach to nie będę robił tak aż mega dużo. Kurde, no jedną kość. Jezus, no. Hm. Hm, no i tu jest. Ja, ja, ja. No, on już w dupala. No i mamy kolejną kość. Kurde, ja pięćset coinów wydam, żeby, żeby jedną kość zdobyć. Boże, świetne, no to chociaż dwie. Poczekaj. Hm, no to chociaż niech dwie kości bym chociaż zdobył. I to do jakiegoś mm, sensownego dinka. No, kurde, no dobra. No i znowu do tego. No i czaszkę do tego. Nie wiem, jak się nazywał ten. Mm, no. Kurde, nie Triceratops. Do stegozaura. No. No i kurde, no jak zwykle. Reklamy mu trzeba obejrzeć. Ja zapauzuję i odstopuję po reklamie, okej? Okay? No dobra, no to już jesteśmy po reklamie. I widać, że już kolejne rzeczy odkopujemy. No i wykopaliśmy czaszkę i kolejną kość do tego latającego pterodaktyla. No i dobrze. No. A Jezus Maria. Ja już mam. I kurde, no i czacha też mam. Ja walę, że się innej kości nie mógł, nie mógł dać. Ja nie mogę. Głupie, głupie los. No, przecież gra wybiera te losowe kości, że samemu nie można wybrać. Jezu. O, no i znowu ta dupa do tego... Tego zaura, kurde. No już dupsko do niego mam. Hm, to ta dziwna pała, którą tam ma. No, no dobra.
No nic nie ma, no i oczywiście tu jest, kurde, dobra. Kolejna reklama, już nie będę pomijał, to obejrzmy. Nie powinienem tego reklamować, a więc ee, stop. Już po reklamie jest. Na szczęście. I teraz słuchajcie. Został mi jeden pikaks. Co mam wybrać? Nie to, to. No świetnie, pewnie. No kurde. No i takoś do dupy totalnie. Przerąbana było w tym środkowym, a ja nie chciałam wcale tego wybierać. No ja nie mogę, porąbane. No dupę już ma. Ja. Mm, wdupala. No dobra, no to idziemy na wojnę dinozaurów. Hm. Już wszystko odblokowane, no to na tę wojnę idziemy wtedy. Trzeba wywalczyć te osiem stówek. Zawsze to coś. Tak, zawsze to coś. No osiem stówek. Już spora sumka. Ale dobra, ostatnia walka i... Mhm. Chociaż w sumie nie. No dobra. A to na tej walce tutaj wstawię. Kurde. Mojego najpotężniejszego na razie dinozaura tutaj wstawię o tego. Mojego amonita. No i w sumie start. Trzymajcie za mnie kciuki. No jak chcę rozpoczynać? Dobra. I... Kurde, no i pudło. No same krytyczne ciosy. W tamtych wojnach też same krytyczne ciosy dostawałem. Ja. No dobra, tylko mi przywalił. Mm. Tylko krytyczne ciosy. Ja nie mogę, no to już wiadomo, że przegram. No tylko się spierdział. Może uda mi się wygrać. Może. Ja nie mogę, no to... Kurde. No już wiadomo, że przegram. To tylko przez tego głupiego dinozaura. No i mi przywalił. Ja nie mogę, crash. Hm. A masz. O, no dobra, mam wielką szansę. Może mi się jednak uda. Niech teraz się jeszcze raz spierdzi. Nie, no dobra, musiał mi przyłożyć. Ja walę. No dobra, te dwadzieścia. Mhm. No, no jasne, że przegram, kurde. No, walić to.
Dupa. Gówno. Dobra, to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku z gry, która... No, rozgrywki, która mi się nie udała. Ja walę te y, raptory gówniane. Ja. No dobra, to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. No więc żegnam was, drodzy widzowie, no i cześć i pa. Lajkujcie i subskrybujcie, komentujcie, pa.